<clears throat>
Już wszystko. Już się czujesz na tyle
Tak już się czuję rozgrzany.
rozciągnąłeś przeponę swoją do takiego stopnia, że już możesz mówić.
Oj, moja przepona już jest zbyt rozciągnięta.
Rozumiem.
Widziałeś mój drip, czy jeszcze nie widziałeś?
Co miałem widzieć?
Mój drip.
Wiesz, mnie oczy bolą, jak na ciebie patrzę. Jakby to nie jest przez piksele, które mnie po prostu po oczach tną, ale przez to, co nosisz.
<laughs> Dobra, Jezu.
Okej, jakbym ci zdobył spodnie, to byś się nosił? Powiedz, że tak.
Może.
Żebyś
Ja sobie sam zrobię. Nie jestem aż tak podległy.
Dasz radę? Dasz radę?
Oczywiście, że dam radę. Jestem samowystarczalny.
Wow. Cieszy mnie to. Bardzo.
Jezu, mam na spodniach minus 10 do speedu.
I tak chodzisz tak wolno, że to dla ciebie to jest jakbyś normalnie chodził. Jesteś powolny, mimo że masz nogi długie.
Aha. Miło.
Jakby... Ale to są fakty, ja cię nie obrażam, to są fakty.
Przestań bluźnić.
Jakbym bluźnił, to by ziemia się trzęsła. Więc jeszcze nie zacząłem bluźnić.
O!
Wiesz, podoba mi się, że my sobie tak po prostu graliśmy i tutaj była po prostu cała ściana otwarta w tym dungeonie, gdzie po prostu potwory mogły po nas iść.
Dobra, idę do ciebie.
A nie szły, to jest akurat śmieszne. One tyle okazji mają, by nas zabić, a nie wykorzystują tego. Jakby bardzo miło z ich strony.
<laughs> No, idioci. Ej, patrz! Poczekaj, patrz. <laughs> Oni są skazani na śmierć. Oni się rodzą bez potrzeby, oni po prostu od razu umierają. To jest trochę filozoficzne, nie sądzisz?
To jest jak Prometeusz. Jakby Prometeuszowi tam oni coś jedli, co nie? Oni obiad mieli z niego. A ci po prostu oni sobie pływają, takie jeziorko mają swoje.
Tam jest jakieś tego, sticky Ender Ninja.
Chciałbym zdobyć rzeczy, które by mi się przydały, przecież tutaj nie ma nic, po prostu, nie ma nic użytecznego. To wszystko, co jest człowiekowi dane, to jest takie... No okej, mam, ale to mi kurwa się nie przyda w najbliższej przyszłości. Ani kiedykolwiek w sumie.
Był tam jakiś glut. <laughs> Jakiś glut z lata. Nie rozumiem.
Gummy bear. <clears throat> To jest gummy bear.
Gummy bear?
Co cię bije? O nie. Ktoś mi kawałek uda odgryzł.
O Jezu.
Ktoś mi kawałek uda odgryzł. Jezu, ja nie mam nogi.
No, pchła cię podgryzła, nie widziałeś?
Ja nogi nie mam. No, gryzło mnie. Ale nie myślałem, że aż tak mocno. Ja nogi nie mam, człowieku, co ja mam teraz zrobić? Moja kariera sportowca się skończyła w tym momencie.
Twoja kariera sportowca nigdy nie istniała. Od tego zacznijmy.
Nie zaczęła się jeszcze. Jeszcze się nie zaczęła. Jak mnie zobaczysz na olimpijskim stadionie machającego...
Chyba paraolimpijskim.
To też.
Pchła!
No ale to też jest osiągnięcie. Weź ty się tam nie baw.
Sorry. Lubię się zabawiać z pchłami.
My tu... What a bitch! What a bitch! Fuck you!
Ej, ale śmieszna płotka.
Ona mi stary itemy w ekwipunku wmieszała.
Ała! A, kurwa.
Ja mam zaraz podgrzewanie stóp.
Ekran mi macha.
<laughs> Co to w ogóle znaczy?
Ekran mi macha na prawo. Nie wiem. Lecz się, lecz się, lecz się. Umieram.
Na głowę się da człowieku.
A mam miksturkę. Czemu ona tyle taki efekt na mnie zarzuciła? Co ona jest zła? Co ona jej zrobiłem?
<laughs> No stary, ona ciebie zaczęła atakować po prostu, zaczęła w ciebie rzucać jakimiś losowymi rzeczami. Ona pewnie stary potką z AIDS w ciebie rzuciła. I się pytasz, czy nie jest zła.
Jest kobietą. To już samo takie coś.
Aha, jesteś szowinistą.
Nie jestem feministą. Co ty kleszcze łapiesz? Weź się zostaw.
To nie ja łapię kleszcze, to one łapią mnie.
Wiesz, że ludzie myślą, że kleszcze na drzewach siedzą, one naprawdę na krzakach są?
Ja bo dostałem pasożytów.
Fuck you.
Myślisz, że umrę?
No i znowu mi to zrobiła. Jezu, zabij się, babko. Kill yourself.
You should kill yourself.
No, kleszcz, kleszcz. Kurwa, umrę, umrę, umrę.
Nie, nie, co? <laughs> Ale zabawne.
Ona mi tabletkę gwałtu rzuciła do buzi.
<laughs>
Jezu, jak ona jest okropna. Ile to będzie jeszcze trwało? Daj mi skakać. Aha, tym skaczę, pod C skaczę. Jezu, nie, odsuń się, odsuń się. Ona mnie goni. Ten efekt mi będzie trwał 2 minuty, człowieku. Ja nie przeżyję tego.
Moje buty zniknęły.
Ja rozumiem, że można być zły, ale ja pierdzielę. To jest gorsze niż Hitler.
Ale no stary, dosłownie. Odwrócić stary po prostu oś Y z osią X to jest najgorsze, co istnieje.
To jakby robisz operację komuś i stopy mu odwracasz. No,
<laughs> Świetna aluzja.
ja nie umiem sobie inaczej wyobrazić tego opisać, po prostu ja muszę tutaj teraz stać w kącie i muszę kurwa jogę ćwiczyć, mi stopy styknęła palcami i mam kurwa 180 stopni mi się obróciły. Jakby, what the fuck?
Ona użyła mocy Odyna i we mnie po prostu piorunem trzasnęła.
Pomogę ci. Pierdziele, co za kobieta. Wiesz, ja do domu się mleka muszę napić i mi efekty zeszły. A krowy nie ma, ha, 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 ale fajnie. Ale fajnie.
Aircraft.
Kto by ci krowę miał na polu? No ja nie wiem, no. Pojebany koncept. Tu się trudno żyje. To jest trudne życie, to nie jest przyjemne nawet, to jest trudne życie po prostu.
Właśnie pojedynczy pająk prawie mnie zabił. Podgryzł mi kostki, teraz mam złamaną w 10 miejscach nogę.
Bez oko.
No, przeżyłem właśnie walkę z Gru.
No dobra.
Niesamowita rzecz.
Aktualnie możesz się zabić, bo już do Walhali pójdziesz. Możesz spać spokojnie.
A nie, bo jeszcze tutaj jest Beeper. Muszę jeszcze Beepera zabić. Jestem na tej powierzchni.
Jak?
No wyszedłem za tobą. Jeszcze ciebie widziałem po drodze.
Jak ja tego nie zauważyłem? Co jest ze mną nie tak?
Starzejesz się. Jesteś już w dungeonie w środku? Czy jesteś na powierzchni dalej?
Nie. Na powierzchni się podniecam filmem, który nagrałem.
Aż taki orgazm dostajesz, jak słyszysz swój naprawiony mikrofon?
I widzę te postacie, te śmieszne takie w bokach.
Staliśmy się PNGTuberami. Ja właśnie widzę, jak grzybiarz zagląda przez dwa bloki na mnie.
Funny. Znaczy jedno mi zabrał, ale to nadal. Wolę mieć full. Moje główne serca jednak lubię mieć w pełni.
No, starzeje się, masz brodę. Dobra, w którą stronę teraz zamierzamy pójść?
Ciekaw, co przyjdzie. Tam nie idę, bo tam się boję tych kobiet. Tutaj jest lawa, to tutaj też nie chcę siedzieć.
Tych kobiet. Ale te kobiety tutaj właśnie były.
Tamte... No właśnie, no to zabij je.
To są dwa spawnery kobiet.
O nie. No nie, patrzy się!
<laughs> Nie!
Idzie tu!
Chodź tu.
Dobra. Chwila.
O, drapnęła miksturkę.
Woda, znikaj! Znikaj. Jeszcze jedna. Nie.
Jest z drugiej strony, za nami.
No idź, idź. Nie wchodź tam.
Dobra, ty się nim zajmij, ja się zajmę jego powłoką.
No. Idę, ty będziesz to kopał.
Mam wolne ręce, okej?
Widzę. O, bubble. Ja chcę.
Bubble? Możesz sobie wziąć bubble.
Szczęście mam. Urodziłem się w niedzielę.
O, to na tym polega szczęście, musi się urodzić w niedzielę.
No, ogólnie wodę straciłem, bo wylałem i tak się zepsuła, więc nie mam wody już.
Nie mam woda.
O!
Bo zombie za tobą idzie. A nie, idzie za mną jednak.
Zabij go. <clears throat> Kill him. I order you to kill him.
Ej, dawno nie widziałem pana kiełbasy.
O Jezu, o Jezu.
<gasps> Nie!
Co ci zrobił? Co on ci zrobił? Pamiętaj, że się rzeczy twoje ten jakby nie niszczą w lawie. To są, jest perspektywa, pamiętaj, jest perspektywa ja zawsze jakaś.
Nie niszczą się?
No nie spalą się, no.
Wait, what? Naprawdę?
Znaczy, no tak było chyba. No to może tak dalej jest. To trzeba sprawdzić. Znaczy nadal musisz w lawie popływać sobie, by je zdobyć. Fu.
No, w sumie aż tak dużo nie straciłem.
Słuchaj, pomyśl o tym, ile możesz zyskać jeszcze. To jest w ogóle w innej skali pojęte. Możesz wyjść bogaty stąd. O kurwa.
A pójdziemy wtedy na piwo?
Może pójdziemy. Obok mnie Gummy Bear, z tyłu słyszę kobietę. Ten dzień może być gorszy. O, on syna przyprowadził do pracy. Ale śmiesznie, patrz. <laughs> Ty też przyprowadziłeś syna do pracy.
To jest niewolnik po prostu.
Tak.
On filmy montuje.
Rozumiem. To jest ta tania siła robocza. Cała lawa znikła w przeciągu...
Jezu, ile ich tam jest?
Nie wiem. Ich więcej słabiej chyba, co nie?
To jest jakiś odporny typ.
Pudzian.
Myślę, że to pójdzie.
Jego łopatą karmili. Na dużego wyrósł.
No bo ja ich nie mogę bić.
Ręce ci może połamali. Pomyśl o tym. Co?
Kiedy robimy tą hałkę?
Co wiesz, to jest po prostu życzenie śmierci. Używanie go w ogóle. To jakby, no, możesz to zrobić, co nie? Ja ci tego nie zabraniam. Ale ty wiesz, że kurwa, ty dostaniesz prędzej czy później, on się zdradzi.
Jest na samym początku.
A tam, też tu jestem. Cześć.
Dobra, jakoś sobie poradziłem.
Tutaj.
Potion of Healing.
Nowe przejście mamy. O nie.
Tak, darmowy, dobra.
Nie.
Ej, co? Your server will be restarted.
Ej, co? <laughs> Nie.
Choose system node. Halo? Takiego czegoś nie by... Co, Aternos?
Ej!
Co ty robisz?
<laughs> Ternos! Aternos się wkurwił, stary.
Connection terminated. I'm sorry to interrupt you, Elizabeth, if you still even remember that name. But I'm afraid you've been misinformed. You are not here to receive a gift, nor have you been called here by the individual you assume, although you have indeed been called.